Siemano kolano, dziś będziemy obserwować Nubka, będzie to taki dzień z życia Nubka. Pamiętacie, jak był dzień z życia Paliona i patrzyliśmy, co Palion robi na Wojanowicach, kiedy nikt nie patrzy, kiedy nic się nie dzieje. Tak dzisiaj właśnie zrobimy to, ale właśnie z Nubkiem. Nubek pokaże nam swój dzień, e, pokaże nam, co robi, kiedy nikt nie patrzy, e, co się dzieje i zobaczymy dzięki temu po prostu, jaki Nubek jest naprawdę. Oglądajcie do samego końca, subskrybujcie kanał. O, znalazłem skrzyneczkę, którą powinienem znaleźć w jakimś tam odcinku. No i ziemniaki, serio, po co mi te ziemniaki? Dobra, zasadzimy Kati te ziemniaki, a niech ma. E, pamiętajcie widzowie o subskrypcji kanału, jeżeli nie subskrybujesz, to jesteś nubkiem, a jak subskrybujesz, to jesteś ultra prosem, więc sam wybierz, mordeczko, lub sama wybierz, czy jesteś prosem, czy nubkiem. Ja myślę, że podejmiecie dobrą decyzję, więc zasubskrybujcie kanał koniecznie e, oraz zapraszam do sklepu wojanshop kropka p l po takie kozackie koszuleczki z teamu Wojana do białego rana. Naprawdę warto, ponieważ jest to oryginalny, kolorowy wzór, który jest przekozacki, lepszy materiał, lepsza jakość materiału, tutaj lepsza jakość nadruku, wszystko lepsze. Zapraszam wojanshop kropka p l, a my idziemy do Nubersa. Nube, Nubek, hello! Nubcio, pupcio, gdzie jesteś? El, y, y, nub, nubcio, pupcio? Gdzie on jest, słuchajcie widzowie, czy on mnie nie słyszy? Czekaj, idę na górę, bo na górze ostatnio wybudowaliśmy mu tutaj piętro z palioną. Ej, ej, ej! Nie ma tutaj Nubka, no i gdzie on jest? Nubek zniknął, widzowie. Nubka, a tutaj! Nubek! Gościu, co robisz?
O, siema!
Siema typie, ja tu cię szukam, a ciebie tam nie ma.
Yy,
Co ty robisz, gościu?
odsuń się, bo robimy test.
A jaki test?
Nauczyłem się, oglądałem tutorial, patrz.
Na co? Ale, ale to, ale to spłonie, mordo.
Na to.
Czemu ty to robisz?
No tak, chcę tylko zobaczyć, ile sekund. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa.
<laughs> A. <laughs> Nie umiesz liczyć więcej.
Panie, pali się!
Nie pali się, widzisz? Przegrał test, przegrało test.
Czemu patrz? O, pali!
No, ej, czy spali się ostatnie?
Pali!
Czy spali się ostatnie? Jest!
Jest, paliło, dobra.
Ej, mordeczko, ale uważaj, bo sobie coś z tym zrobisz, tak wiesz.
A jeszcze, a!
Mm.
Patrz, patrz, patrz. Wiem, jak szybko usuwać itemy, patrz.
<laughs> Coś nie wyszło ci, mordeczka.
Au!
O, brawo!
Zniknęło, pum!
Bo, <laughs> masakra.
<laughs> Ej, nie, dobra. A potrzebuję teraz krzesiwo, masz?
Eee, nie, stary, radź sobie sam, ponieważ ja tutaj tylko patrzę, ja tylko patrzę.
A, bo ty, co tutaj, sam jesteś?
Tak, ja, wiesz co, ja e, chciałem z, e, sprawdzić, jak wygląda twój dzionek bez jakiegokolwiek, wiesz, um, ingerowania w niego, więc po prostu rób swoje rzeczy, a ja to będę po prostu obserwował.
A. No. Ja ci opowiem, ja ci opowiem. Tutaj śpię, wstaję rano, siemano kolano.
Je-
<laughs> Nie no, serio, ale idę tędy.
<laughs> Wstaję jak codzień rano, siemano kolano. Dobra, no i, no i co, co dalej robisz w takim razie? Co, co porabiasz?
Idę tędy.
Aha.
Za, za, za to i pamiętasz tutaj na dole tą dziu... Czekaj, tą dziurę. Tutaj gdzieś było po wybuchu przed... Czekaj.
Ej, ale mordo, zabudowuj te bezczelne rzeczy, bo tu brzydko.
Po wybuchu... Czekaj, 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 szukam.
Yy.
Dlaczego ty szukasz? Ja nie mogę, a potem wszędzie dziury. No dobra, dobra.
Czekaj, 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 no bo tutaj była przecież ten, y, dziura wielka. Co jest grane? Gdzie jest ta dziura?
Tutaj jest. Cześć.
Nie, nie ma tego. Czekaj, czemu?
Tutaj jest. Nie, nie ma.
Ej, nie, na serio, ale co?
Tutaj jest.
Zabudowaliście to?
A!
Zabudowaliście? A, jest!
Jest, ale taka mała.
A, no tak, no i dobra, i zawsze chodzę tutaj i ostatni dylt wykopuję. Ale to tak na dzień dobry. Siemano, <laughs> ja kolano.
Siema, siema, siemano.
Nie, czekaj, zbieramy cały dirt. Tu jest...
Nie, tam nie idź.
O, palma dirta. Czekaj, mam pochodnie.
Ale to co, tutaj od środka zbierasz dirta tutaj?
A. Tak, bo tutaj będę robił potem moją tajną... Eee, nic. <laughs> No, nic, nic, takie plany były.
Co? Ta <laughs> Nubek, co ty kombinujesz?
<laughs> Nic, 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 idziemy stąd. <laughs> Wcale nie kopię tego już długo. Dobra, wychodzę.
Dobra, Nubek, e, ja cię tutaj będę obserwował, ale ty mi zdradzasz jakieś e, sekrety swoje. Bardzo mi się to podoba, powiem ci szczerze.
No bo cię lubię, ciebie lubię, pajona nie. Patrz, i teraz idziemy sobie.
<laughs> Dzięki, no.
Idziemy sobie, czekaj. Yy, nie, nie łataj tego, poczekaj, bo tu deal.
Ale dlaczego? Będziesz miał więcej do wykopania.
Co?
Będziesz miał więcej do wykopania.
Po co mam więcej kopać, jak... A, no w sumie. No dobra, to zostawmy to tak i idźmy. Ja, tak.
No, łatwo, dobra. O, co tu robią dwie owce? Mój ulubiony kolor.
I potem...
Dwie owieczki w kolorze nowych koszulek Wojana. Zapraszam, Wojano trzy kropka Szoplano. Dobra, idziemy.
Dobra.
<laughs> Wow, jakie kwiatki!
<laughs> Ja, słyszałem to.
Wow, ty to postawiłeś, czy kto?
Nie, chyba Kati.
Kati Mati Phone? Ej, nie niszcz tego, bambusie!
No. No, w przedszkolu nie byłeś, nie stawiaj się niczego na tym. Dobra, lecimy. Dobra, pa, pa, pa.
No dobra, będziesz się tłumaczył Kati, mordo.
Dobra, idziemy sobie i zawsze idę sobie tędy. Czekaj, bo...
No, zjedz, zjedz sobie ziemniaka. Czemu wyrzuciłeś ziemniaka?
Wyrzucam. Niedobre jakieś, surowe.
Niedobre, bo surowe, mordo, musisz je opiec, wiesz o tym. Wiesz, jak się piecze ziemniaki?
Serio? No właśnie nie.
To weź, to się nauczymy, będzie dzień yy, edukacji.
Nie, dobra, czekaj, bo ja tu pokazuję ci, co ja robię.
Dobra, to, to rób swoje rzeczy, ja ci nie przeszkadzam, to jest dzień z życia nubka w końcu.
<clears throat> Dobra.
Dobra.
To twoja...
No.
Patrz to, patrz to, patrz to.
Co?
<laughs>
<laughs> Masz tu prezent od mojego, no, no beka, ale prezent!
A, dobra. Czekaj, bo tu schodzę. Wtedy sobie...
Normalnie to była najśmieszniejsza rzecz, jaką zobaczyłem w czwartek. O! Gdzie jest Nubek? Halo?
Invisibility bity!
Gdzie jest Nubek, widzowie?
<laughs> Dobra.
Widzicie Nubka? Ja go nie widzę, zniknął mi.
Jestem.
Gdzie?
Nie widzisz mnie?
Nie.
Widzisz mnie?
Ej, mnie <laughs> widzi.
Halo?
<laughs> Widzisz mnie?
<laughs>
Widzisz mnie? <laughs> Ej, mordo, a ty mnie nie widzisz.
Gdzie jesteś?
Coś cię bije, stary.
Gdzie ty?
Coś cię bije.
Czekaj, Wojan, coś mnie bije!
Coś cię bije.
A ty mnie widzisz?
Widzisz mnie?
Widzisz mnie? <laughs> Dobra.
<laughs> Ej, teraz cię nie widzę.
<laughs>
Gdzie ty jesteś? O.
Tutaj jestem. Czekaj, no ktoś mnie bije, no!
Coś... <laughs>
Czemu? Czekaj, Wojan na dole jestem, ho! Ach, cholera. Tędy nie. Czekaj, yy, tędy jest. Patrz, ktoś puszcza fajer... Bąki czy fajerwerki?
Fireballki.
Firebonki. E, git. Dobra.
Nubek, gdzie jesteś?
Schodzimy tutaj. Na dole jestem, Wojan, ho! Pokażę ci, co robię. Czekaj, bo to ktoś mnie chyba... Ktoś mnie bije!
Co?
Czekaj, ktoś...
Kto cię bije, Nubek? Kto cię bije?
Ho na dół pomóż mi, szybko! Bo nie mam tu jedzonka i zginę!
Dobra, idę.
Czekaj, żalcie, żalcie, zalełko!
Dobra, spadłem. E, to ja, to ja, to ja, ej, to ja.
Miecz ma! Czekaj, miecz ma!
Przyszedłem cię uratować.
Czekaj! Nie widzę cię, uciekam! A ja, dobra, to byłeś ty.
To byłem ja.
A, dobra, to czekaj, bo muszę zalełko. A masz zalełko? Nie, gdzie ty jesteś? Nie...
Trzymaj żareko, rzuciłem ci.
Aha, to ty jesteś niewidzialny.
No, bo stary rzuciłeś potką i nas dwóch wzięła, znienawidziła.
A. Aha, dobra.
Dobra.
Nie wiedziałem, dobra, idziemy sobie tędy i zawsze, jak nie widzi panią, to biorę sobie po jednym bloku codziennie diaksiu. <laughs>
Co? Ale ty nie lubisz bloków diaksowych.
No tak, nie lubię, ale wiesz czemu? Biorę po jednym i patrz, pokażę ci, co robię. Ho, bu, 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 bu.
Co z nimi robią ludzie? Jakieś się rzeczy dowiadujemy, wow.
Dum, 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 dum.
Ej, jak dużo tych bloków mu zniknęło faktycznie.
Dobra. Tam, tam.
Dobra. No i co, co dalej? Co dalej robisz?
Wychodzimy i zawsze idę tędy. Daba, daba, du, jaba, daba, du. <laughs>
Jabadabado, nubek. Dobra, ciekaw jestem, co z tym zrobisz w takim razie.
Czekaj.
Co, co, co się dzieje?
E...
Co ty robisz z tymi diaksami, mordo?
Czekaj, czekaj, bo zapomniałem, gdzie miałem iść.
<laughs> Nie no, serio, nubek.
Eee, no.
Jestem botkami, ale butki chodzą. No i co z nimi robisz?
Czekaj. Eee, buty masz.
<laughs> Buty mam.
<laughs> Dobra, poczekaj, bo potrzebuję... Mm, czekaj.
Gdzie się kładziesz te bloki? Pokaż mi skrytkę z tymi blokami.
Czekaj, mogę na chwilę twojego domku wejść?
No.
Tego nie lubię zazwyczaj, ale...
O lol.
Bo w ogóle nie lubię, ale czekaj, bo potrzebuję pewną rzecz.
Ta, w ogóle nie robisz. Czemu mnie już widać, a ciebie nie, lol?
<laughs>
Dobra. No, i czego szukasz?
Czekaj, czekaj. Jak coś, jak coś wezmę, to powiem, dobra?
E, dobra. A czego szukasz? To może ci pomogę.
Żebyś... Krzesiwo.
Krzesiwo? No to to zupełnie po drugiej stronie, mordo.
A.
Tylko trzeba zrobić, bo nie mam.
Bo ja tutaj nie, nie... O, lawa jest, starczy. Czekaj, mam dla, dla, dla lawy.
Starczy? Zrobiłem ci krzesiwo.
No.
Nie, lepiej lawę nie, lepiej lawę nie.
Nie, lawę mam, lawę mam, chodź. Pokażę ci, co robię, co ty się czepiasz. Tam, tam.
Okej, dobra, dobra, to poka, poka, co w takim razie robisz z tymi diaksami Paliona.
Tam, bam, bam, bam.
Na co idą ciężkie zarobione diaksy Paliona?
Bam, bam. Aj tam ciężkie. <laughs> Da, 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 da.
<laughs> No taki blok diaksowy jest wciul ciężki.
Da, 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 da.
No i gdzie ty z tym idziesz, bambusie? Czemu ty jesteś ciągle niewidzialny?
Da, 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 Cia, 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 cia,
<laughs> Ja!
cia, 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 cia.
Co ty zrobiłeś, stary? I ty ile już tak spaliłeś tych bloków?
No codziennie tak spalę.
A od kiedy?
Od dzisiaj.
Aha, to póki co jeden.
<laughs> No, ale będę tak codziennie robił, dopóki nie ogarnię, bo to nówek.
O stary. <laughs> Dobra, zobaczymy, jak długo Palion się skapnie, jak e, Nubek mu pali diaksy.
<laughs> Dobra.
Zobaczymy, ile mu zdąży diaksów zniknąć.
O, żelełko. La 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 la.
<laughs> Pewnie wszyscy, ale wiesz o tym, że pewnie wszyscy widzowie teraz mu o tym powiedzą.
Oho, nie, nie możecie! Co, co, widzowie, nie mówcie, proste! <laughs> Dobra.
<laughs> Nubek prosi, żebyście nie mówili.
Da, da, da,
Sami zdecydujecie, co zrobicie <laughs> z tą informacją.
da, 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 da.
Nubek, ej, stań na chwilę, stań na chwilę.
Co?
Aaaa! To taki...
Co?
E, no, podpaliłem cię.
Co?
Podpaliłem cię.
A ja nic nie czuję, co ty?
Jak to nic nie czujesz? Nie masz uczuć? Nie masz uczuć!
Nie.
<laughs>
A jeszcze raz tak zrób. <laughs>
Ta. Widzisz? Widzisz mnie? Podpaliłem cię.
I mnie? <laughs> Widzę, ale boli.
<laughs>
Nie no dobra, trochę boli.
Dobra, to co robisz dalej, bo e, w sumie ciekawy dzionek, powiem wam.
Da.
Fajnie, fajnie jak sobie żyjesz, Nubek na Wojanowicach.
Potem sobie... <clears throat> Potem, potem wchodzę na wieżę.
Co robisz dalej w takim razie? Ale wiesz, że to są schody. Czemu idziesz tak?
To?
Ja nie mogę. Schody są w środku wieży, mordo.
Ale ja muszę tak, bo ja nie umiem po schodach.
No, jak nie umiesz, to jak chodzisz?
Nie, nie umiem, ale lubię dilta. <laughs> Ja to lubię dilta. Patrz, patrz.
A ty jesteś psychiczny.
Wchodzę sobie tędy.
Dobra, idę do ciebie.
A.
Idę do ciebie na górę też. Dobra. Kto pierwszy?
Dobra, jesteś?
Dobra, jestem.
Ja już dawno byłem.
Nieprawda, dopiero wszedłeś. No i co teraz?
No dobra. I teraz sobie jak zawsze tędy o, co nie, patrzę. To zawsze sobie czekaj, bo muszę... Ile to było strony?
Tutaj woda była.
Czekaj.
Chcesz skoczyć?
Nie woda, nie woda.
A czego ty szukasz?
Tu za... Umiem, lubię robić parkura, patrz. Jestem.
Nie wiesz, no w sumie trochę ci wyszło, trochę nie.
Dobra. I wtedy przychodzę sobie tędy. Lubię to... Aaa, robić takie kulce.
Co ty robisz?
Czekaj. Trenuję, bo lubię parkour. Wtedy co pamiętasz tamten o co...
<laughs> Ale przecież ty nie...
Co? Aaa, czekaj.
Dawaj do wody! A <laughs> ja pierdzielę, Nubek!
Kurde blacha.
Ty nigdy nie trafisz do tej wody.
No zagadałeś mnie.
Ja! Ja ci nic nie zrobiłem!
No tak.
Mam na to nawet nagrane.
Dobra, tylko nie zabieraj itemu, bo my, ale mnie zagadałeś, to się luźni. I zawsze robię ten parkour, bo chcę się nauczyć.
Weź ty!
Tam duże co jest. Patrz, pokażę ci, pamiętasz?
Co duże? Co ty masz za rzeczy, Nubek?
No tamte, tamte, drewno tamte duże. O, dawaj! Zablałeś mi? Nie.
Nic ci nie zabrałem, bambusie.
A, dobra. Pyk, pyk, pyk.
No i co? No i co?
No i co? No i co?
Tam na górze jest taki ten parkour i tam zawsze go lubiłem, ale nie umiem już.
A, ty chcesz przejść tego parkura!
Jeszcze.
Wow, Nubek, jak przejdziesz go, to będziesz prosem.
Nie, jeszcze nie umiem, jeszcze nie.
Nie umiesz? Ała, co się stało? A!
Może kiedy indziej nauczysz mnie robić parkura może, bo nie umiem, ale jakbyś nauczył...
O, to cię nauczę, tak, nauczę cię. Widzowie, dajcie znać na dole w komentarzach, czy mam nauczyć e, Nubka parkura. Może w kolejnym odcinku będziemy go edukować parkura.
Patrz, patrz! sto osiemdziesiąt! Nie!
O, zrobiłeś to, mordo!
<laughs>
Wyszło ci.
Aha, mhm, umiem ogólnie.
Widzisz, jeszcze trochę i będziesz mistrzem parkouru, jeszcze trochę i będziesz prosem, stary! Co zrobisz, jak będziesz prosem?
Yy, będę koziakiem. Czekaj, bo zastanawiam się zawsze, co tam jest w środku, ale boję się trochę, bo zawsze chcę tam wrzucić coś, ale patrz, i znika to.
Będziesz musiał... No, co?
Nie wiem, o co chodzi, czy to chyba koniec gry jest.
Nika. <laughs> No, więc lepiej tam nie wchódź, Nubek, bo...
<laughs> Patrz! Patrz, nawet jednego dilta rzucę i nie ma go już, patrz.
Ja! Nie ma go, no.
Nie, dobra, ja tam nie wchodzę, nie wchodź, bo koniec gry tam jest. Nie wchodź.
Nubek, kiedyś, e, kiedyś jak dorośniesz, to ci pokażemy, co tam jest, okej?
Nie chcę.
Tylko będziesz musiał...
Nie wejdę tam, nawet siły mnie to nie weźmiecie. Nie ma mowy.
Nawet siłą? Dobra, dobra, zobaczymy, Nubek.
Nie ma mowy.
Zobaczymy, Nubek. To co dalej, bo już prawie cały dzień i noc minął.
Teraz chodzę spać.
Idziesz spać, no właśnie, bo jest późno, mordo.
No tak, bo idę spać, lubię spać, to idę spać.
Lubisz spać, to ja pójdę s...
Ale do siebie won. Dobra.
Dobra, idę, idę do siebie, idę. O, co tu robią trzy owce?
Dobra.
Co jest grane? Dobra, poszedłeś spać?
Ja już kimam.
Ja już poszedłem.
Ja już kimam.
Ja też, ja też, z owcami, wow! Dzień dobry, panienki, co tam u was? A, dużo was tutaj. A, jaka różnorodność, zielona, żółta, fioletowa, no, świetnie. To jest fioletowy czy różowy?
<laughs>
Ehm, no, słuchaj, właśnie se spędziłem fajną noc z owcami. Dobra.
Jesteś tutaj? Przyjdź, to ci pokażę, co, co robię zawsze, jak wstaję.
O, no dobra, wstajesz i co robisz? Co robisz?
<laughs> Dobra. Wstaję, yy, krzesiwo masz?
<laughs> No, mam.
Zdaj, masz trochę wełny?
Eee, nie, nie mam, ale mam bruk. Proszę.
No to dobra, niech będzie. Dobra, pa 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 la pa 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 la pa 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 pa.
I co? Ale bruku nie, nie podpalisz, jak postawisz go. Nie podpalisz, mordo, to nie będzie tak działało.
Czekaj, sprawdzam ile sekund.
Nubek to...
Da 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 da.
Ale to nie zadziała, Nubek.
Au!
<laughs> Ej, dobra, wyjdź z tego. Nie giń.
Co?
Nubek, nie giń.
Co się dzieje? Au! Co się dzieje? Mózg mi się przegrzewa!
Ta, o, o, o. Owca, powiedz mu, żeby nie ginął.
Mayday!
Owca.
Mayday!
Owca, powiedz mu, że jest y, głupi.
Słyszałem to.
Jak? Głupi to znaczy mądry, mordo, ty nawet nie wiesz, co to znaczy głupi.
Widzisz, dirt jest taki twardy, nawet się nie pali, moldo. Ha!
Ale Bruk też, Bruk też, widziałeś?
Mordo.
Bruk jest kozacki.
No, bo Bruk to jest tak naprawdę syn Dirta. Patrz, widzisz?
Syn Dirta.
Zawsze, słuchaj, patrz, zawsze, patrz, no, nauczę cię lekcji prawdziwej, bo ty chyba nie umiesz, patrz. Co masz pierwsze?
<laughs> No Dirt, ale w Dircie nie znajdziesz.
Na zewnątrz. A co jest pod Dirtem?
Stone.
No tak, czyli bruk, czyli, czyli, czyli
<laughs> Aż cię zacięło.
Dirt jest wyżej, bo jest lepszy. Mhm, aha, mhm, dobra.
<laughs> Dobra, Nowek, niech ci będzie.
<laughs> No i tak sobie robię, a potem patrz, potem... Czekaj, muszę to znaleźć.
Co ty znowu szukasz znowu tej dziury?
Yy, to było...
Bo ty masz każdy dzień taki sam, wstajesz, palisz coś, a potem znowu szukasz dziury.
Czekaj.
Widzę, to jest incepcja po prostu. Nubek ma codziennie ten sam dzień. A potem co? Pójdziesz e, zabrać Palionowi diament, a później ten...
Skąd wiedziałeś?
Nie, no stary, wiesz co? E, spędziłem cały dzień z tobą, nie pamiętasz?
Yy, nie.
Dobra, dobra, to, to, to Nubek, ja cię zostawiam.
<laughs> Pamiętam.
Działaj swoje rzeczy, rób swoje rzeczy.
O! Bum! E,
Ja nie mogę, no, no, no to z takim akcentem zakończymy ten odcinek. Sami widzicie, jak wygląda dzień z życia Nubka. Napiszcie, czy fajny i napiszcie, czy chcecie lekcję nauki parkouru razem z Nubkiem, żebym go nauczył. Yy, subskrybujcie, zapraszam, sklep wojanshop kropka p l, pierwsza linijka w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eluwa. Puu!